Witajcie, drodzy proletariusze. Nazywam się Juliusz Aleksander Szatkowski i jestem zawodowym synem i wnuczkiem. W związku ze zmianami w sposobie naliczania składki zdrowotnej dla przedsiębiorców wykonujących jednoosobową działalność gospodarczą, w internecie różnego rodzaju lewicowcy wywołali prawdziwą gównoburzę, czy szerzej rzecz ujmując panikę moralną. I mówię tutaj o zmianach, a nie obniżce, jeśli chodzi o sposób naliczania składki zdrowotnej, bowiem jakkolwiek rzeczywiście zdecydowana większość przedsiębiorców tą zmianę odczuje in plus, tak jednak sporo zarabiający przedsiębiorcy na ryczałcie odczują ją zdecydowanie na minus. Lewicowcy jednak w ramach swojej paniki moralnej i nazywania zmian w sposobie naliczania składki zdrowotnej obniżką, twierdzą, że doprowadzi to do jeszcze większej zapaści polskiego systemu ochrony zdrowia, ponieważ NFZ jest niedofinansowany już teraz. I co do tego ostatniego zresztą mają rację. Ja wam przypominam, że co do zasady jestem zwolennikiem tego, żeby podwyższyć poziom wydatków na system ochrony zdrowia. Po prostu uważam, że powinny być to wydatki prywatne, natomiast nasz system również powinien być prywatny, analogiczny do tego, w jaki sposób funkcjonuje on w Szwajcarii. Niemniej, co dość oczywiste, lewicowcy tutaj moich poglądów nie podzielają i uważają, że obniżka, jeśli chodzi o wpływy budżetowe, bowiem mówimy o bagatela kwocie ponad 4 miliardów złotych, sprawi, że w ogóle ludzie zaczną umierać pod płotem, czyli zacznie się dziać to wszystko, co miało się dziać w akapie. Być może minus krasnale atomowe. I gdyby reforma rzeczywiście miała wyglądać w ten sposób, że będzie wiązała się z obniżką finansowania do NFZ-u, to ja być może nawet z naszymi kochanymi lewicowcami bym się w tym aspekcie zgodził. Gdyby nie to, że to jest nieprawda, a rząd na jednym wdechu mówi zarówno o tym, że obniżamy składkę zdrowotną dla przedsiębiorców, czyli przywracamy te zasady sprzed Nowego Ładu, a jednocześnie wydatki NFZ-u pozostaną po staremu, to znaczy tą różnicę w systemie między wpływami a wydatkami po prostu pokryje budżet, co dzieje się zresztą w Polsce regularnie i budżet regularnie musi wydawać swoje pieniądze na to, żeby NFZ dofinansowywać. Nie jest to też zresztą jakiś taki model niespotykany na świecie. W Wielkiej Brytanii, gdzie system ochrony zdrowia jest państwowy, oni mają rzeczywiście służbę zdrowia, ponieważ nazywa się ona National Health Service, to nie jest jakiś osobny fundusz w stylu NFZ-u, tylko najzwyczajniej w świecie organ prowadzony przez ministerstwo. No i ten NHS jest w mniejszym stopniu finansowany przez składki, a w zdecydowanie większym stopniu przez bezpośrednie dotacje budżetowe.
Także między innymi partia Razem postuluje tutaj analogiczne rozwiązanie, to znaczy właśnie to, żeby polski system ochrony zdrowia był tutaj utrzymywany bezpośrednio z budżetu, a nie przez w sumie pozornie niezależną instytucję, jaką jest NFZ. I zwiększenie tutaj dotacji budżetowych dla NFZ-u, jakby nie patrzeć, zdecydowanie jest krokiem w tą stronę, w związku z czym nie rozumiem do końca, co jest u nich problemem. Jakkolwiek bowiem twierdzą oni, że to jest taki stan pożądany, natomiast aktualnie jak najbardziej popieraliby podwyżki składki zdrowotnej, tak jednocześnie uważają, że ta podwyżka powinna odbywać się stopniowo. Natomiast kiedy wprowadzany był Nowy Ład, to ta podwyżka miała charakter skokowy, a nie stopniowy, wobec czego wydaje mi się, że moglibyśmy nad tym debatować i dałoby się to w jego duchu usprawiedliwić. Ja powiem wam, szanowni państwo, nawet więcej, czyli coś, o czym nasi kochani lewicowcy w tych katastroficznych wizjach nie wspominają, czyli to, że w gruncie rzeczy rzeczona reforma doprowadzi wręcz do poprawy systemu ochrony zdrowia, czy do zwiększenia całkowitych nakładów wydawanych na zdrowie. W jaki sposób? Ano bardzo proste. Jeśli chodzi o to, co NFZ miał wydać, to tutaj nic się nie zmienia, to znaczy ta kwota zostaje po staremu, a jak mówiłem, budżet dołoży różnicę. Natomiast jeśli chodzi o te prawie 5 miliardów złotych, które zaoszczędzą polscy przedsiębiorcy, no to część z tej kwoty, pewnie zdecydowanie mniejszość, ale jednak część, wyląduje na rynku prywatnym, jeśli chodzi o system ochrony zdrowia. Doprowadzi więc to do sytuacji, w której ludzie ci, którzy skorzystają z jakichś usług prywatnie, no siłą rzeczy nie będą jednocześnie korzystali z tych samych usług na NFZ, czyli kolejki się przez to minimalnie, bo minimalnie, ale jednak skrócą. Czyli ludzie, których nie stać na korzystanie z prywatnego systemu ochrony zdrowia i są skazani na to, żeby korzystać z systemu państwowego, będą tutaj mieli lepszą dostępność, ponieważ mniej ludzi w kolejce równa się krótsza kolejka, równa się szybszy dostęp. Dostępność więc, tak patrząc z logicznego punktu widzenia, w małym, bo małym, ale jednak jakimś stopniu się tutaj poprawi, natomiast całkowity nakład wydatków na ochronę zdrowia się zwiększy. No ale logiczne argumenty, jak wspominałem na samym początku, nie mają tutaj znaczenia. To, co ma tutaj prawdziwe znaczenie, to szantaż emocjonalny, w duchu którego ola Boga, ola Boga, Platforma Obywatelska do spółki z Trzecią Drogą prywatyzuje polski system ochrony zdrowia.
Grozi bankructwo. To jest prosta droga do prywatyzacji ochrony zdrowia. Dużego, realnego zagrożenia, które dziś przed nami stoi.
Jedyna sensowna interpretacja tego, co oni robią, jest taka, Że chcą doprowadzić do prywatyzacji ochrony zdrowia.
To się skończy prywatyzacją ochrony zdrowia.
To jest plan moim zdaniem nieodpowiedzialny i w praktyce ten plan oznacza pełzającą prywatyzację ochrony zdrowia.
I ola Boga, ola Boga, od obniżki składki zdrowotnej twoja babcia będzie miała dłuższą kolejkę do lekarza. Jak już mówiłem, nie będzie miała, bo różnicę, powtórzę po raz wtóry, pokryje budżet państwa. I jeśli zastanawiacie się nad tym, dlaczego lewica buduje tego typu narrację, no to odpowiedź jest bardzo prosta. Zgodnie z badaniami opinii publicznej, jeśli chodzi o to, do jakich etatystycznych rozwiązań Polacy są najbardziej przywiązani, no to tutaj system ochrony zdrowia finansowany przez środki publiczne jest zdecydowanie na pierwszym miejscu. Mam wrażenie, że to głównie przez taki stereotypowy obraz tego, w jaki sposób system ochrony zdrowia rzekomo prywatny funkcjonuje w Stanach Zjednoczonych. I skoro więc ludzie tak na emocjonalnym poziomie boją się tego, że system ochrony zdrowia będzie wyglądał jak w Stanach Zjednoczonych i tego po prostu nie chcą, no to na straszeniu ich tym, że ola Boga, zaraz będzie prywatyzacja, można sobie zbić troszkę punktów politycznego poparcia. Punktów politycznego poparcia, którego nie ukrywajmy, naszej kochanej polskiej lewicy brakuje, a to głównie dlatego, że no nie jest w stanie przeforsować jakichkolwiek swoich postulatów, w tym tych, jakby nie patrzeć, bardzo sensownych, takich jak chociażby prawo do przerywania ciąży czy wprowadzenie związków partnerskich slash domyślnie małżeństw jednopłciowych. To jednak, kiedy mówimy o partiach, to znaczy centrolewicowej lewicy i lewicowym Razem. Jeśli jednak spojrzymy na to, w jaki sposób rzeczoną sytuację komentują różnego rodzaju lewicowi dziennikarze czy, pożal się Boże, intelektualiści, no to tutaj już widzimy, że nawet te hardkorowe manipulacje lewicy przy tym bledną. Spójrzmy chociażby na wpis pana Jakuba Dymka, który tutaj w 4 slajdach, a także krótkiej notatce wyjaśnia nam, jakie są z rzeczoną reformą podstawowe problemy. I twierdzi on, że obniżenie składki na NFZ przedsiębiorcom i wyrównanie tej kwoty z budżetu oznacza transfer pieniędzy od najzamożniejszych, przepraszam, do najzamożniejszych od pozostałych obywateli.
Co?
Zatrudniony na etat policjant, pielęgniarka czy nauczyciel przykładowo dołoży 10 tysięcy złotych rocznej ulgi prawnikowi czy programiście. No nie. To znaczy, żeby zakładać tutaj sytuację, że pielęgniarka, która swoją drogą całe szczęście tak źle w Polsce nie zarabia, dołoży 10 tysięcy rocznej ulgi, no to musiałoby dojść do sytuacji, w której te pieniądze zostaną dodatkowo wydrenowane z ich kieszeni. A jak wspominałem, no Nie zostaną. To znaczy nie doszło do jakiejś podwyżki składki zdrowotnej dla pracowników, tylko jedynie do obniżki dla przedsiębiorców. I ktoś może tutaj zauważyć, że hola, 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 ale przecież budżet w przyszłym roku będzie miał niższe wpływy. Otóż, szanowni państwo, nie, budżet nie będzie miał niższych wpływów, przynajmniej jeśli chodzi o kwotę, a to z bardzo prostych przyczyn. Po pierwsze, inflacja, to znaczy im większa inflacja, tym produkty są droższe, ergo tym wyższe są wpływy podatkowe chociażby z VAT-u. Po drugie, podwyżki płacy minimalnej, czy generalnie podwyżki wynagrodzeń, gdzie znowu, kiedy ludzie więcej zarabiają, to także procentowo więcej płacą w podatkach, bo jeśli chodzi o tą część dla niskich i średnich dochodów, jeśli na umowie o pracę, to polski system jest progresywny. Regresja zaczyna się tak naprawdę dopiero w momencie, w którym zorientujemy się, że właśnie duża część ludzi zamożnych wcale nie pracuje na etacie. No i po trzecie, rozwój polskiej gospodarki. To znaczy znowu wraz ze wzrostem PKB zwiększa się także ogólny poziom konsumpcji, a nie tylko ten nominalny. To znaczy ludzie realnie zaczynają kupować więcej, wydawać więcej, firmy mają większe dochody, to oznacza wyższe wpływy z CIT-u, czyli generalnie budżet w przyszłym roku będzie miał więcej pieniędzy. I to dużo więcej pieniędzy niż to trochę ponad 4 miliardy złotych, które tutaj państwo w cudzysłowie dodatkowo wyda, czy których nie zabierze swoim obywatelom. I to wszystko zresztą abstrahując już od tego, że ludzie tacy jak pielęgniarka, policjant czy nauczyciel to są pracownicy budżetówki. Pracownicy budżetówki, na których utrzymanie potrzebne są środki, które zarabiają polscy obywatele, którzy pracują w sektorze prywatnym. To znaczy my tutaj nie możemy zapominać o tym, że co do zasady sektor publiczny w większości wypadków po prostu pasożytuje na sektorze prywatnym. To znaczy, że sam zysków nie generuje, tylko żyje z podatków, które z kolei pochodzą z zysków tych przedsiębiorstw, które zyski generują. I zresztą to nie jest jakaś wiedza tajemna, bo przecież socjaldemokraci czy socjaliści wprost mówią, że taka jest rola sektora publicznego. To znaczy, że założenie jest właśnie takie, że sektor publiczny ma nie przynosić zysków, tylko świadczyć nam te różnego rodzaju dobra i usługi publiczne w domyśle niższej cenie, bowiem obok tych wszystkich kosztów funkcjonowania nie jest jednocześnie tak, że powiedzmy prywatny przedsiębiorca, który świadczyłby tego typu usługi bądź produkował tego typu dobra, musi jednocześnie zarobić tam swój procent. Wpis ten zresztą jednocześnie moim zdaniem prezentuje taką bardzo niezdrową mentalność, tutaj konkretnie jeśli chodzi o grafiki, które są do niego dołączone, Twierdząc, że to wszystko to jest jakiś swego rodzaju prezent, który państwo wyświadcza przedsiębiorcom. To znaczy, że wiecie, że państwo tutaj jest takim dobroczyńcą, które coś rzeczonym przedsiębiorcom daje. Otóż nie, państwo nic tutaj nie daje. Państwo po prostu mniej zabiera. A żeby uznać, że zabieranie mniejszej kwoty jest dawaniem, to trzeba by przyjąć jakieś abstrakcyjne założenia, w myśl których wszystkie środki, które obywatel zarobi, to domyślnie należą do rządu i że rząd jedynie obywatelowi tych środków użycza. Całe szczęście to w ten sposób nie wygląda. I nawet jeśli nowe pieniądze są emitowane, no to następnie ktoś za nie kupuje dobra i usługi i osoba, która te dobra bądź usługi sprzedała, staje się właścicielem rzeczonych środków finansowych. Nie jest nim państwo. Więc zjebane teorie ludzi pokroju lepszego komentatora, że państwo jest właścicielem wszystkich pieniędzy w Polsce, również możemy sobie wsadzić między bajki. Zresztą, gdyby tak było, to nie mielibyśmy wyroków sądów, które stwierdzają, że ta i ta kwota należy do tego i tego obywatela. Bo... Przy czym z ostrożności procesowej ja, szanowni państwo, dodam tutaj, że sam wcale nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania i to nawet w formie przejściowej. To znaczy, jak domyślnie wiecie, to chciałbym w Polsce system w stylu szwajcarskiego. Tak uważam, że nawet obecnie, tak z punktu widzenia taktycznego, żeby stopniowo wycofywać etatyzm z naszego kraju, nie warto byłoby głosować za tym rozwiązaniem, czyli w gruncie rzeczy zgadzam się z tym, co zrobiła Konfederacja, która wstrzymała się od głosu. A to dlaczego? Po pierwsze, jak wam wspominałem, no to będzie się to wiązało od 2026 roku z podwyżką podatków, bo NFZ w gruncie rzeczy ma charakter podatku celowego dla osób dobrze zarabiających. No właśnie, niekoniecznie tylko dobrze zarabiających. Lewica lubi często przedstawiać to w ten sposób, że wyższy podatek zapłacą jedynie jacyś kryzusi pokroju najlepszych programistów czy lekarzy, gdzie łącznie to jakieś sto kilkadziesiąt tysięcy osób w skali kraju, i twierdzi przy tym, że to rzekomo z troski o nich Konfederacja nie zagłosowała za.
Konfederacja wyszła z boku i powiedziała, że oni chcą jeszcze większych ulg dla bogatych i że żądają, żeby jeszcze bardziej zubożyć Narodowy Fundusz Zdrowia, jeszcze więcej rozdać tym, którzy mają naprawdę bardzo dużo, a jak nie, to oni tego nie poprą. No
To oczywiście o tyle, o ile w ogóle przyzna, że ta rzekoma obniżka to nie jest żadna obniżka, tylko reforma. Jednakże nawet kiedy to przyznają, to to wciąż jest manipulacja.
Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych ma bowiem to do siebie, że płaci się go od przychodów, a nie dochodów. Jeśli nie wiecie, jaka jest różnica, to przychód to wszystko, co wpływa na wasze konto, natomiast dochód to wpływy pomniejszone o koszty. Czyli jeśli macie 100 tysięcy złotych miesięcznie przychodu i 90 tysięcy kosztów pracowników, zatowarowania, wynajmu lokalu i tak dalej, no to płacicie podatek dochodowy od 10 tysięcy. Jeśli jednak rozliczacie się na ryczałcie, podatek płacicie od całych 100 tysięcy, dlatego też jest on odpowiednio niższy. Ludzie lubią rozliczać się na ryczałcie, bo to jest po prostu stosunkowo prosty sposób opodatkowania. Sprawia, że trudno się pomylić, więc jest też niższa szansa na to, że dojedzie cię skarbówka. I owszem, istnieją ludzie, dla których przychód i dochód to jest praktycznie to samo. Na przykład lekarze, którzy świadczą usługi na JDG i pracują na szpitalnym sprzęcie, ale w ten sposób rozliczają się także ludzie, dla których koszty są relatywnie wysokie, bo na przykład pracują w handlu detalicznym i właśnie posiadają te koszty na przykład na poziomie wspomnianych przeze mnie wcześniej 90%, posiadając przy tym przychodu pokroju 100 tysięcy złotych. Dla nich aktualna stawka wynosi 3% od przychodu, czyli 30% dochodu i oprócz tego dochodzi składka zdrowotna, która wynosi w okolicach 1400 zł, co daje nam bez ZUS-u około 44%. Jednakże kiedy po wprowadzeniu zmian ta składka zabierze im około 2900 zł, a tak to będzie wyglądało, no to poziom opodatkowania wyniesie 59% dochodu i to przypomnę, że nie wliczając do tego składki ZUS. Taki przedsiębiorca będzie więc musiał albo zmienić swój sposób prowadzenia działalności gospodarczej, na przykład przychodząc na liniówkę i ponosząc koszty dostosowania, a także płacić więcej za usługi księgowe, co sprawi, że koszty wynoszą nie 90, tylko na przykład 91 tysięcy złotych, albo po prostu zdychać z głodu i płacić większy podatek, albo zamknąć swoją firmę. Więc tak, nie zapominajcie, konfiarzy dbają tylko o jakichś najbogatszych krezusów i w ogóle biedna klasa pracująca, tam lud pracujący miast i wsi ich nie obchodzi. Oczywiście. Po drugie, no moim zdaniem to jest po prostu niesprawiedliwe, że jedni ludzie mogą opodatkowywać swoje dochody w inny sposób niż pozostali ludzie. W szczególności, że tutaj mówimy jakby nie patrzeć o dochodach z pracy, a nie o dochodach kapitałowych. Ja co do zasady uważam, że podatki od pracy powinny być nieistniejące i powinny być nieistniejące dla wszystkich. I jeśli ma dochodzić do obniżek, to właśnie powinniśmy wprowadzać tutaj obniżki równo dla wszystkich. Tak żeby nie było, że jedne klasy są uprzywilejowane, a inne klasy są nieuprzywilejowane.
W dłuższy sposób wypowiadałem się o tym w swoim odcinku pod tytułem Liberalizm umarł, a socjaldemokracja to zombie. Tutaj pozwolę sobie streścić swoje stanowisko dość krótko. To znaczy, po pierwsze, jak wspominałem, to jest niesprawiedliwe najzwyczajniej w świecie, a po drugie, no to tego typu rozwiązania najzwyczajniej w świecie, zaburzają mechanizmy rynkowe. To znaczy, jeśli jakieś sposoby prowadzenia działalności gospodarczej, czy generalnie jakieś branże są opodatkowane w mniejszy czy bardziej korzystny sposób niż inne sposoby działalności gospodarczej i inne branże, to państwo swoim działaniem robi nic innego, jak tylko te sposoby na działalność promuje. Tak więc może tutaj dojść do sytuacji, że w normalnych warunkach rynkowych opłacałaby się jedna działalność gospodarcza, ale przez to, że system podatkowy jest skonstruowany w taki, a nie inny sposób, no to przedsiębiorca decyduje się na innego rodzaju działalność gospodarczą, po to, bo tam może potencjalnie więcej zarobić właśnie za sprawą mechanizmów podatkowych. No sorry, ale tak to wyglądać nie może. I dlatego też zresztą moim zdaniem powinniśmy sprzeciwiać się na przykład przywilejom podatkowym dla korporacji. Słowem końca streszczę wszystko jeszcze raz. Nie ma co się bać, wydatki na zdrowie wcale nie zostaną uszczuplone za sprawą tej reformy, wręcz przeciwnie, zostaną one minimalnie podwyższone, ponieważ przedsiębiorcy, którzy zaoszczędzili pieniądze, przekierują część z nich do sektora prywatnego, jeśli chodzi o system ochrony zdrowia, co z kolei poprawi lekko dostępność dla ludzi, którzy korzystają z publicznego systemu ochrony zdrowia, ponieważ po prostu kolejki będą krótsze. Reforma mimo to wcale nie jest moim zdaniem specjalnie sensowna, ponieważ znowu pogłębia to poziom uprzywilejowania, jeśli chodzi o określone sposoby wykonywania działalności gospodarczej, a także jest najzwyczajniej w świecie niesprawiedliwa dla tych, którzy zarobią więcej, czy dla etatowców, na których barki tak naprawdę w dużym stopniu, o ile pracują w sektorze prywatnym, utrzymanie systemu ochrony zdrowia spada. Moim zdaniem powinniśmy dążyć do tego, żeby wprowadzić system szwajcarski, w którym coś takiego jak państwowe ubezpieczenia zdrowotne w ogóle nie istnieje, a wszyscy mają obowiązek ubezpieczyć się w firmie prywatnej. I to byłoby na tyle. Ja serdecznie dziękuję swoim osobom wspierającym, ze szczególnym uwzględnieniem Ksiwrasa i Spasłej Świni. Jeśli jesteście zainteresowani tym, żeby głębiej zaangażować się w społeczność mojego kanału, no to serdecznie zapraszam was do tego, żebyście dołączyli do mojego Discorda. Ostrzegam was, że tam jest trochę jak w loży masońskiej, to znaczy bardzo trudno wejść i bardzo łatwo wylecieć. I ja tymczasem się z wami żegnam. Żegnam.